Zajmiemy się reakcjami polimeryzacji. Co to są reakcje polimeryzacji? Polegają one na łączeniu się pojedynczych cząsteczek związku nienasyconego i taki związek nazywamy monomerem. I mamy sobie tutaj prosty związek nienasycony, nienasycony, bo ma tutaj wielokrotne wiązanie i jak wiemy z reakcji addycji, słabsze wiązanie może się rozerwać. I wtedy tutaj mamy, idzie to na boczki i mamy do przyłączenia miejsce. I dzieje się to w odpowiednich warunkach ciśnienia, temperatury w obecności katalizatorów. Wtedy rozrywa się to jedno z wiązań i coś może przyłączyć. W tym przypadku przyłącza sąsiada, który też sobie rozerwał podwójne wiązanie. I mamy sobie tutaj ten związek nienasycony. Jeden sobie porozrywał, drugi, trzeci, czwarty i tak dalej. Rozrywają sobie to podwójne wiązanie pod wpływem tych warunków, o których powiedziałam. No i dogadają się w ten sposób, że bardzo chętnie się tutaj przyłączą, bo mają tutaj wiązanie do wzięcia i powstaje wielkocząsteczkowy związek zwany polimerem. Jak się będzie nazywać ten, w tym procesie całym, jak się będzie nazywał ten związek, z którego powstaje polimer? On się nazywa monomerem. Taki jeden koralik w tym łańcuchu powstały po rozerwaniu się tego podwójnego wiązania nazywamy merem, natomiast to jest polimer. I jak będzie wyglądać cała reakcja? Bierzemy sobie N cząsteczek tych monomerów pod wpływem odpowiednich warunków. Dzieje się to, co tutaj powiedzieliśmy, w wyniku czego powstaje polimer, czyli N razy wzięty długi łańcuch składający się z tych oto merów. Jak się będzie nazywał ten polimer? Powstał on z etenu zwanego etylenem. Dodajemy przedrostek poli, bo to jest polimer, więc będzie polieten, bo to jest eten, albo polietylen, bo to jest też etylen. Teraz zróbmy sobie ćwiczenie. Mamy napisać reakcję polimeryzacji propenu. Jak wygląda propen? Doskonale wiemy, wygląda on w ten sposób. I tu jak się rozerwie to podwójne wiązanie, w związku z tym no, na boczki będzie szło, ale tu na boczku jest cecha 3. No niekoniecznie. Jeżeli sobie zegniemy tutaj w tym miejscu, I to CH3 damy na dół. Tu się jak rozerwie wtedy to wiązanko i tu sobie pójdzie na boczki. To H jest oczywiście w górę, to H i to H góra dół, więc tutaj na boki będą wiązania i będzie to wyglądać w ten sposób, jak nie trudno się domyśleć. I co mamy? Mamy mery. Mamy mery i te mery ze sobą się połączą, dając polimer i jest to polipropylen, bo mamy propylen. Z propylenu on powstał. Jak będzie wyglądać reakcja? Mamy sobie N tych monomerów, tych propenów, w wyniku czego powstaje polimer, czyli N razy wzięte mery, czyli N długi ten łańcuch składający się z tych oto merów. Jak się będzie nazywał? No wiemy, to jest propen, więc polipropen, zwany propylenem, więc polipropylen. Zróbmy sobie jeszcze jedno ćwiczenie. Mamy napisać reakcję otrzymywania teflonu. Teflon wygląda tak. Jest to polimer składający się węgiel, węgiel, dwa fluory, dwa fluory i to jest N razy wzięty ten oto mer. Jak się nie trudno domyśleć, powstał on wtedy, gdy tu było podwójne wiązanie, rozerwało się i poszło na boki. Więc powstał on z takiego monomeru CF2 podwójne wiązanie CF2. Jak się będzie nazywał ten związek? Będzie się on nazywał tetrafluoro. Tetrafluoro, bo ma 4 fluory. Eten, no bo ma dwa węgle, końcówka N, bo ma podwójne wiązanie. I wiemy, że ten właśnie monomer tetrafluoroeten po rozerwaniu tego podwójnego wiązania stworzył se takie mery N razy wzięte i mamy polimer. I on się będzie nazywał, dodajemy do tetrafluoroetenu przedrostek poli, bo to jest polimer, politetrafluoroeten nam powstał, czyli teflon.